Jak zmniejszyć liczbę gości na weselu, jeśli już zaproszenia zostały rozesłane? I jak zaprosić wybrane tylko osoby z jakiegoś szerszego grona? Witam na czasie Gentlemanów. Nazywam się Łukasz Kielban, a to jest seria Pytania do Kielbana. Seria, w której odpowiadam na Wasze pytania. Dzisiaj pomówimy o zaproszeniach na wesela. Pan Damian zadał dwa pytania związane z zapraszaniem na wesela, dlatego omówimy je kolejno. Zaczniemy od bardzo trudnej kwestii, czyli tego, co zrobić, jeśli zaproszenia już rozesłaliśmy, rozdaliśmy, mogliśmy się spotykać i zapraszać osobiście, tak zresztą byłoby najlepiej, ale po czasie okazuje się, że nie jesteśmy w stanie zorganizować tego wesela. Na przykład z takich przyczyn, jak teraz się pojawiają, kryzysu, epidemii, skurczenia się budżetu domowego. Tak jak wcześniej mogliśmy zakładać, że tak jak najbardziej będziemy w stanie podołać finansowo zorganizowaniu dużego przyjęcia dla wielu osób, może się okazać, i to nie będzie jakieś irracjonalne, nie będzie to jakiś wymysł, po prostu może się okazać, że rzeczywistość okazała się brutalna i nie jesteśmy w stanie obsłużyć tak dużego grona osób. Problem jest tutaj taki, że osoby zaproszone, powiedzmy kilka miesięcy temu, mogły już zorganizować sobie na przykład czas związany z przyjazdem na to wesele. Wesela często odbywają się w wakacje, kiedy planujemy jakieś urlopy i bierzemy pod uwagę wtedy to, czy ktoś organizuje z naszych bliskich w tym czasie takie wesele. Często nawet odwołujemy wcześniejsze rezerwacje, przekładamy to na inny okres, bo to jest dla nas bardzo ważne, żeby być z rodziną w tym czasie. Czasami też szykujemy się do tego z prezentami, nastawiamy i tak dalej, i tak dalej. Odmówienie komuś zaproszenia po tym, jak już się zaprosiło, to jest trudna sprawa. I dlatego też zdarza się tak rzadko. To, co możemy zrobić, to po prostu uczciwie i szczerze, osobiście w cztery oczy porozmawiać z taką osobą i jej wytłumaczyć, na czym polega problem. Przed tym bym jednak rozważył wszystkie opcje. Czy jesteśmy w stanie może zorganizować mniejsze przyjęcie? Czy może jesteśmy w stanie przenieść się do innego lokalu? Czy jesteśmy w stanie jakoś wybrnąć z tej sytuacji, żeby jednak zaprosić te same osoby? Może skończyć przyjęcie wcześniej, może zmniejszyć menu, może zrezygnować z jakichś innych atrakcji. Może da się to zrobić. Bo szczerze mówiąc, wydaje mi się, że na weselu najważniejsze jest świętowanie z innymi A te dodatki to one są po prostu dodatkami. Więc na pewno uczciwie bym stanął przed tą sytuacją i zastanowił się, z czego można zrezygnować, żeby jednak zachować większą liczbę gości. Inną opcją byłoby też przeniesienie wesela na inny termin. Zdarza się, że ludzie biorą ślub i zapraszają po prostu na ślub i przenoszą wesele na kiedyś. Obiecują na przykład, że w dogodniejszym okresie się to przyjęcie zorganizuje. Tak też można. I na przykład wtedy po prostu z rodzicami i teściami pójść na jakiś uroczysty obiad. Więc rozważyłbym tę opcję, zanim pójdziemy dalej. Jeśli faktycznie nie mamy innego wyboru, to zostaje nam jedynie pomówienie z gośćmi, których już zaprosiliśmy, wytłumaczenie. I uważam, że w takiej sytuacji należy im się rekompensata w takiej formie, żebyśmy ich chociaż zaprosili w jakimś innym okresie, może zorganizowali później jakieś nieformalne spotkanie, jeśli na przykład rezygnujemy z zaproszenia grona przyjaciół, co dałoby się jakoś wytłumaczyć. Można by dla nich na przykład zorganizować, wynająć pub za dużo mniejszą kwotę i chociaż wznieść toast, albo wybrać się gdzieś razem, albo zaprosić do mieszkania i tam wznieść jakiś toast. Pomyślałbym nad tym, co możemy zrobić, żeby jednak zrekompensować i dać szansę gościom świętowania wspólnego. Czasami miałem też takie wrażenie, kiedy dowiadywałem się od moich znajomych, że nie mogą zorganizować wesela i dlatego z niego rezygnują, że dla grona przyjaciół, które cieszy się z tego ślubu, to jest jednak pewna strata, ponieważ aż chciałoby się mieć chociaż okazję, żeby złożyć im życzenia, wznieść toast, dać jakiś prezent, bez oczekiwania wielkiej imprezy. Możliwe, że często para młoda nie zdaje sobie z tego sprawy, że przyjaciele i bliscy przyszliby, nawet gdyby nie było tam golonki, prosiaka, oczepin i tak dalej, że wystarczyłoby jakiekolwiek miejsce, gdzie można przyjść, nalać sobie kieliszek wina, wznieść toast, wręczyć jakiś upominek. Więc warto o tym pamiętać. Warto pomyśleć, żeby wyjść naprzeciw przyjaciołom, nie oczekując nawet prezentów, można o tym wspomnieć, żeby nie czuli się zobowiązani, że może, ja myślę, że tylko raczej w głowie pary młodej mógłby powstać pomysł, że to mogłoby być źle odebrane, bo zapraszamy, oczekujemy prezentów i tak naprawdę nie dajemy w zamian tej imprezy. Zazwyczaj nikt nie myśli o tym, a nawet jeśli, to dostosuje swój podarunek do sytuacji. Więc pomyślałbym o tym, jak tutaj załagodzić tę sytuację i dać jakąś alternatywę.
Drugie pytanie dotyczy tego, jak zapraszać ludzi z szerszego grona, na przykład przyjaciół, współpracowników, kiedy jesteśmy w stanie zaprosić tylko kilka osób, a jest ich oczywiście dużo więcej. I jest to chyba standard. Zazwyczaj mamy ograniczone możliwości zapraszania gości, a chętnych byłoby dużo. Sami byśmy bardzo dużo osób chcieli zaprosić. Jeśli jest to faktycznie ścisłe grono, możemy czuć, że niektórzy będą czuli się pominięci. Załóżmy, że wszystkich traktujemy równo, bo jeśli nie traktujemy ich równo, jeśli mamy grono bliższych osób i są też ci dalsi, to zaproszenie tych bliższych będzie czymś naturalnym, nie będzie wymagało uzasadnienia. Ale jeśli wszystkich traktujemy równo, możemy zrobić to tak, nawiązując trochę do poprzedniej odpowiedzi, że zorganizujemy jakąś alternatywę dla reszty. Na przykład spotkanie w pubie, spotkanie w mieszkaniu, coś w tym stylu, nieformalnie, tak żeby chociaż można było wznieść ten toast. Wydaje mi się, że to jest ważne dla przyjaciół bliskich, którzy chcieliby mieć okazję, którzy niekoniecznie chcą się wpraszać do nas, nie wiedzą, czy w sumie mogą w takiej sytuacji się wprosić, żeby złożyć życzenia, dać bukiet kwiatów, zrobić cokolwiek. A w ten sposób dalibyśmy im szansę. Więc jeśli organizujemy wesele, jesteśmy w stanie z tego grona przyjaciół równoważnych dla nas zaprosić 4 osoby z 15. Postarałbym się, żeby później, tydzień, 2 tygodnie później, zorganizować takie spotkanie dla całego grona, żeby chociaż wspólnie uczcić. I to byłoby na pewno fajne dla wszystkich. Dla wielu może nawet byłoby to coś, co przyniesie im ulgę, bo nie będą musieli się stresować strojem i zachowaniem na weselu, a będą mogli po prostu się pobawić w takiej luźniejszej atmosferze. Mam nadzieję, że pomogłem. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli problemów z takimi sytuacjami w przyszłości i będziecie w stanie dostosować tego typu rady do swoich sytuacji, bo wiem, że każda sytuacja może być inna. Ale jestem ciekaw, czy może mieliście jakieś swoje rozwiązania tego typu sytuacji, bo ja podejrzewam, że każdy, kto przechodzi przez wesele, gdzieś ociera się o tego typu problemy. Koniecznie napiszcie w komentarzach pod tym filmem. Jeszcze małe ogłoszenie, jeśli szukacie jakichś dłuższych form, to zachęcam do odsłuchania moich podcastów. Noszą nazwę Kielban po godzinach i znajdują się w większości głównych portali, serwisów, które udostępniają podcasty. Zastanawiałem się już wcześniej, czy dobrym pomysłem byłoby przeniesienie pytań do Kielbana również na podcasty, bo jest to taka forma, w której zazwyczaj po prostu mówię i mniej pokazuję.
Jeśli uważacie, że to jest dobry pomysł, dajcie koniecznie znać. Może zrobimy osobny podcast i zaczniemy od publikacji archiwalnych odcinków. Ja już na tym kończę, a my tradycyjnie widzimy się w kolejnym filmie. Zatem pozdrawiam i trzymajcie klasę. Cześć!